Jak mówią specjaliści, spaliny zawierają niebezpieczne cząsteczki sadzy o wielkości do dwóch i pół mikrometrów.
Składniki sadzy pochodzącej ze spalania, nie wiem, benzyn czy ropy, które zawierają oprócz tego bardzo dużo toksycznych składników, noksy, tlenki azotu. To wszystko, to wszystko potem zostaje w naszym organizmie. Tym bardziej to zjawisko jest nasilone w sytuacji odpalenia silnika po całej nocy, gdy silnik jest zimny.
Myślisz papierosy.
Ale mówię od samochodu czy spalin, bo to zawodu.
No to ale pan ma papierosy i spaliny. Jakby pan nie palił, to może by pan lepiej te spaliny znosił. No ale tak jest, no. A tutaj milion chorób jest spowodowanych przez papierosy, więc to też trzeba.
Dlaczego milion? Dlaczego te papierosy?
No jak nie? Zawał serca, stan po implantacji, nadciśnienie, yy,
A spaliny to nie wywołują chorób?
co?
Spaliny samochodowe?
Wywołują. Ale jeżeli mamy na coś wpływ, to musimy unikać tego, nie? Na te spaliny nie ma pan wpływu, ale już na papierosy może pan mieć.